Witajcie ciekawscy! Kiedy ludzie spożywają dużo kofeiny, szczególnie jeśli pochodzi ona z napojów energetycznych wypełnionych dodatkowo innymi składnikami wzmagającymi jej działanie, niekoniecznie zastanawiają się nad tym, jaki wpływ może mieć na ich zdrowie. Jednak pewien mężczyzna z Kalifornii, który nagle zaczął pić więcej energetyków niż zwykle, doświadczył na własnej skórze, jak bardzo niebezpieczne bywają tego typu produkty. Żona poszkodowanego była w 9. miesiącu ciąży, kiedy życie jej męża dosłownie zawisło na włosku. Po tragedii, jaka ich spotkała, kobieta podzieliła się tą historią na Facebooku, aby była ona przestrogą i ostrzeżeniem dla innych. Jak dokładnie napoje energetyczne zaszkodziły zdrowiu Amerykanina? Czy energetyki faktycznie mogą być aż tak szkodliwe? Dlaczego niektórzy ludzie mieli problem z uwierzeniem w prawdziwość wydarzeń z Kalifornii? Zostańcie z nami do końca i poznajcie odpowiedzi na te pytania, a jeśli jesteście na naszym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień, by być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami z efektem wow. Historia i towarzyszące jej zdjęcia po raz pierwszy pojawiły się na Facebooku, gdzie Brianna, która nigdy nie ujawniła swojego nazwiska, opowiedziała o tym, co spotkało jej męża Austina. Zgodnie z postem do tragicznych wydarzeń doszło w Kalifornii, kiedy para oczekiwała przyjścia na świat drugiego dziecka. Austin zaczął wtedy więcej pracować, a aby sprostać wszystkim obowiązkom, sięgał po napoje energetyczne. Liczył na to, że pomogą mu one pozostać odpowiednio pobudzonym i czujnym. Wkrótce jednak miał się przekonać, że ta decyzja mogła go kosztować życie. A co właściwie się stało? Na początku swojego postu Brianna wyznała, że czas ciąży miał być jedną z najbardziej niesamowitych podróży, w jaką ktokolwiek może się wybrać, tworząc nowe życie. Dodała również, że zarówno ona, jak i jej mąż byli naprawdę bardzo podekscytowani tym faktem. Nie mogli się doczekać, by wreszcie zobaczyć swojego wymarzonego syna i sprowadzić go do domu. Jednak wszystko to mogło w jednej chwili zostać tak łatwo odebrane im przez los. Brianna doskonale pamiętała, jak teściowa obudziła ją pewnego ranka, mówiąc, że Austin miał wypadek. Jak wspomniała, dowiedziała się, że jej mąż jest w szpitalu, ale najgorsze dla niej było to, że nie miała pojęcia, co mogło się stać i nie znała przyczyny tragedii. Pospiesznie udała się do placówki medycznej razem z teściami. Po przybyciu na miejsce usłyszała, że Austin miał krwotok mózgowy i znajduje się w śpiączce. Aby sprawdzić, co było tego przyczyną, lekarze przeprowadzili badania toksykologiczne i po otrzymaniu wyników wykluczyli działanie substancji odurzających oraz innych szkodliwych używek. Jak napisała kobieta w swoim poście w szpitalu, stwierdzono, że źródłem problemu musiało być, cytujemy, nadmierne spożycie napojów energetycznych przez Austina. Bliscy pacjenta nie mieli jednak możliwości go zobaczyć, ponieważ zanim dotarli do szpitala, był już operowany. Dopiero 5 godzin później ciężarna żona miała ku temu szansę. Nie był to jednak koniec dramatycznych problemów. Następnego dnia mężczyznę czekała kolejna runda operacji mózgu i jak ujawniła Brianna, nie obyło się bez wystąpienia poważnych komplikacji. Austin cierpiał z powodu udarów, drgawek czy obrzęków. Chociaż nigdy nie opowiedziała tego w swoim poście, jak można było zauważyć na dołączonych do historii zdjęciach, podczas jednej z interwencji chirurgicznych operujący musieli usunąć sporą część czaszki jej męża. Choć był to trudny czas dla całej rodziny Austina, to szczególnie trudne były to chwile dla Brianny, która w zaawansowanej ciąży czekała na zbliżający się termin porodu. W poście napisała, cytujemy: Był taki moment, kiedy siedząc przy szpitalnym łóżku męża modliłam się, żeby wszystko było w porządku. Wiedziałam, że nigdy się nie poddam, że nigdy z niego nie zrezygnuję. Bez względu na to, jak bardzo nieuporządkowane stałoby się nasze życie. Miałam zamiar być u jego boku i przejść przez to wszystko. Brianna trwała u boku Austina w szpitalu przez 2 tygodnie, nieustannie zastanawiając się, czy mężczyzna przeżyje i wyzdrowieje, czy też nie wygra z tym, co go spotkało i zostanie jej odebrany. Później musiała wrócić do domu i zaczęło się dla niej kolejne wielkie wyzwanie. Nastał termin porodu, a stan Austina nie zmienił się na lepsze i mężczyzna nadal był w śpiączce. Był to niezwykle trudny okres dla Brianny, która nie tak wyobrażała sobie dzień narodzin syna. Od początku planowała mieć obok siebie męża, który trzymałby ją za rękę. Na szczęście urodziła zdrowego chłopczyka i jak napisała, gdy syn przyszedł na świat, zdarzył się cud, ponieważ Austin wybudził się ze śpiączki. Musiało minąć około tygodnia, zanim świeżo upieczona mama mogła zobaczyć ojca swojego dziecka. Jak wyznała, te kilka dni przed odwiedzinami były dla niej bardzo trudne, ponieważ za każdym razem, gdy patrzyła na synka, płakała, bo był tak bardzo podobny do swojego taty. Gdy chłopczyk miał tydzień, zostawiła go pod opieką teściów i pojechała zobaczyć się z mężem, by powiedzieć mu, że ich dziecko jest już na świecie. Wybudzenie się Austina ze śpiączki nie było jednak końcem walki o jego zdrowie, a kolejne tygodnie były trudne dla całej rodziny. Oprócz tego, że pojawił się noworodek, który wymagał nieustannej opieki i troski, trzeba było też wozić Austina po całym stanie, ponieważ kierowano go na kolejne operacje i zabiegi. Mężczyzna ciągle przebywał w szpitalu, a Brianna widywała się z nim przy każdej możliwej okazji. Mimo to dopiero gdy ich dziecko miało 2 miesiące, mogło wreszcie poznać swojego tatę. Był to bardzo emocjonalny czas dla kobiety, ponieważ jak napisała, cytujemy, nastał dzień, którego nie była pewna, czy doczeka. Choć zajęło to trochę czasu, po kilku długich miesiącach spędzonych w szpitalu Austin nareszcie mógł wrócić do domu. Nic jednak nie było tak jak kiedyś i diametralnie się zmieniło z powodu ostatnich wydarzeń. W swoim poście na Facebooku Brianna przyznała, że ich życie nie było normalne. Mieli niezliczone wizyty u lekarzy w szpitalach, a było ich tak wiele, że straciła rachubę. Budziła się codziennie, by zająć się synkiem i mężem, który musiał przejść intensywną fizjoterapię, terapię logopedyczną i terapię zajęciową. Na nowo musiał uczyć się funkcjonowania i wykonywania najprostszych czynności. Żona musiała mu pomagać w podstawowych działaniach, takich jak higiena osobista, chodzenie i w prawie każdym innym aspekcie jego życia. Przyznała, że było jej ciężko, ale starała się jak najlepiej wykorzystywać chwile, które spędzali razem. Kończąc swój post, Brianna napisała, cytujemy: On nie jest tym samym człowiekiem, w którym się zakochałam, ale każdego dnia kocham go jeszcze mocniej. Walczymy, by pomóc mu wyzdrowieć, by jego życie stało się lepsze. Mimo załączonych do wpisu Brianny zdjęć i faktu, że historia stała się wiralowa, a nawet została zaprezentowana przez niektóre główne sieci informacyjne, wiele osób nie uwierzyło w to, co spotkało Austina. Dodatkowo fakt, że ludzie, których dotknęła ta tragedia, nigdy nie podali swoich nazwisk, a post został później usunięty, był dla niektórych ludzi dowodem na to, że jest to fałszywa opowieść. Snopes, strona internetowa, która często sprawdza takie wiralowe historie, zwróciła również uwagę, że nie uwzględniono dat, dokładnych lokalizacji i innych informacji niezbędnych do zweryfikowania prawdziwości tych dramatycznych i poruszających wydarzeń.
Zauważyli także, że chociaż mogłoby się zdarzyć, że spożywanie napojów energetycznych może powodować takie komplikacje, to jednak jest to mało prawdopodobne. Choć w tym miejscu warto zaznaczyć, że być może istniały jakieś inne schorzenia medyczne u Austina albo czynniki, których jego żona po prostu nie uwzględniła w swoim wpisie. Mężczyzna mógł mieć kłopoty ze zdrowiem, które zbagatelizował lub o których po prostu nie wiedział, a w połączeniu z dużą ilością energetyków jego organizm nie wytrzymał. Z pewnością ta historia sprawiła, że wiele osób z różnych zakątków świata chociaż przez chwilę zastanowiło się nad tym, czy spożywanie dużej ilości napojów energetycznych naprawdę może odebrać życie. Cóż, chociaż jest to niezwykle rzadkie, odnotowano takie przypadki, by spowodowane spożyciem energetyków, jednak większość z nich jednocześnie powiązano z istniejącymi wcześniej chorobami serca i łączeniem napojów energetycznych z innymi substancjami. I chociaż same napoje energetyczne raczej nie mogą odesłać zdrowego człowieka na tamten świat, mogą jak najbardziej mieć negatywne skutki uboczne. Spożywane w dużej ilości mogą przyczynić się do poważnego uszkodzenia zdrowia. Jedna z najbardziej szokujących statystyk w tym temacie pochodzi z 2011 roku, kiedy ogłoszono, że ponad 20 tysięcy wizyt na ostrym dyżurze w USA było związanych z problemami po wypiciu napojów energetycznych. Badania wykazały również, że kofeina znajdująca się w takich produktach ma związek z podwyższonym ciśnieniem krwi, co z kolei może prowadzić do problemów z sercem. Co więcej, naukowcy odkryli, że częste spożywanie napojów tego typu ma w wielu przypadkach negatywny wpływ na zdrowie psychiczne. Wywołuje problemy lękowe i depresję, a nawet powoduje napady drgawkowe. Powiedzcie ciekawscy, zdawaliście sobie sprawę z takich skutków ubocznych picia energetyków? Często zdarza się wam je kupować? Co myślicie o przedstawionej dziś historii Austina? Dajcie znać w komentarzach oraz nie zapomnijcie powiedzieć o tym odcinku swoim znajomym. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na tym kanale, już teraz kliknijcie suba i dzwonek z powiadomieniami. Będzie nam również miło, gdy wesprzecie Dla Ciekawskich WOW, klikając ikonkę podziękuj pod tym odcinkiem oraz będziecie z nami, gdy pojawi się kolejny epizod. Do usłyszenia, cześć!